Pełno jest filmów na necie, jak się robi gnojówkę z pokrzywy. Na beczuszkę nie patrzcie, beczuszkę się pospieszyłem, wypaliłem. Miała być częścią retorty do węgla drzewnego. I żeby nie była wypalana, żeby węgiel nie był wypalany z farbą, została wypalona beczka. A trzeba wypolerować i wyoliwić. To wszystko w temacie. Żeby nie babrać się w gnoju, bo to jest pokrzywa, używam takich siatek po ziemniakach, po cebuli. Żeby nie było miauczenia, że inni strzygą nożyczkami. Proszę bardzo, w ten sposób możecie sobie pomacerować pokrzywę. I klik na sznureczku, żeby potem łatwo było wyjąć. Wszystkie proporcje znajdziecie na necie. 1 do 10 to jest podlewanie warzyw. Inne proporcje są do niszczenia owadów i innych rzeczy. Proszę sobie poszukać. Bardzo przyjemne rzeczy. Tutaj będzie pół na pół. <clears throat> O proszę. Jak skiśnie i się zrobi gnojówa, będziemy używali. A to chłopaki sprzed 2 dni. Jeden jeszcze się tutaj lekko obawia życia. Troszeczkę no lepiej niż był. Kondycja lepsza niż była. A tu drugi. Ten już całkiem śmiało wstał. Proszę bardzo, aby tylko grunt. Od razu sadzić. Jak wykopiecie, znajdziecie, od razu sadzić.